Yo, siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na kanale ITHardware w kolejnym podsumowaniu newsów z minionego tygodnia. I cóż my tutaj mamy, jak chcecie lecieć do USA, a zwłaszcza za obecnej administracji, to nie memujcie sobie na jej temat. I już ja narażam się na pewne ryzyko, nagrywając ten film, ale pewien Norweg został cofnięty z granicy za tego mema z wiceprezydentem, więc śmiał się nie z samego prezydenta, a z wiceprezydenta, a mimo to został cofnięty. W sumie z jednej strony dobrze, że jakby dbają o swoich, nie? I szanują reputację swoich polityków, ale z drugiej strony daje to takie troszeczkę, nie wiem, taki północno-koreański vibe. Chociaż ja od teraz nie zamierzam żartować, a przynajmniej nie w przestrzeni internetowej z obecnej administracji, bo jakbym chciał jednak polecieć do Stanów, nie chciałbym być cofnięty. No, mało tego, że został cofnięty, tam na granicy ponoć został dość mocno przetrzepany, w tym oczywiście to zostało znalezione na jego telefonie, to nie tak, że on to gdzieś zapostował, tylko urzędnicy zażądali dostępu do jego telefonu. Więc wyobraźcie sobie, tak hipotetycznie, że macie zdjęcia, których nie chcecie, żeby ktokolwiek zobaczył, a przeglądają sobie jej urzędnicy na granicy, bo tak, bo musicie, więc pogódźcie się z tym, jeżeli lecicie do Stanów. A jeżeli mieliście sami takie przygody, dajcie znać w komentarzach. A my teraz przechodzimy do wielkiego kryzysu w świecie chipów. No, tyle, że kryzys nie dotyczy tego, że nie chcą kupować chipów, a że chcą ich kupować zbyt wiele. Nie? I braki w ludziach wyjdą. Tak jak kiedyś, nie wiem, czy słyszeliście o wielkich brakach wśród programistów. Tak, to było słyszane od wielu, wielu lat, że brakuje specjalistów w dziedzinie programowania. No, tak do niedawna gdzieś te słuchy tutaj ustały, że już tak tych programistów nie do końca brakuje, ale teraz podnosi się larum o to, że będzie brakować nam pracowników w rynku półprzewodników i w Europie, w Stanach Zjednoczonych, w Azji i Australii i Oceanii, poza Afryką. Tam jest inżynierów aż nadto, więc przysyłają do nas nadmiar. Dobra, nie powinienem z tego żartować, ale kusiło, strasznie kusiło. Tak czy inaczej, no będzie brakować na przykład 27 tysięcy w Stanach Zjednoczonych, 100 tysięcy w Azji, nie, czekaj, to w Europie 100 tysięcy będzie brakować, a Azja i Pacyfik 200 tysięcy. No, do tego wszelkiego rodzaju menedżerów i tak dalej, więc jak chcecie się kształcić w jakimś zawodzie przyszłości, no to rozmyślcie taką ścieżkę kariery. No i zatrudnijcie się w TSMC, bo ono w tym momencie jest największym gigantem rynku, jeżeli chodzi o półprzewodniki. Urosło o 0,5%. Tutaj lekko się chyba autor newsa walnął, bo powiedział, że TSMC rośnie szybciej niż rynek. TSMC zwiększyło swoje udziały o ponad 35%, tylko że to chyba jest, Zwiększyło swoje udziały do 35%, a nie o 35%, więc zwiększyło swoje udziały o 5%. Na drugim miejscu jest Intel, 6,5%, na trzecim ASE, to jest Advanced Semiconductor Engineering, też tajwańska firma, więc praktycznie połowa rynku należy do Tajwanu. No dobra, 40%, lekko ponad 40%. Samsung 5,9%, Texas Instruments 5,6% i Infineon 5,2%. Te dwa to są takie, znaczy dość duży mają udział. Oni tam na przykład na Infineonach, ja jak pracowałem w firmie robiącej samochody, to bardzo często właśnie one stały na procesorach od Infineona, o których mało kto słyszy, a często w wielu bawarskich brykach się znajdują, więc no, jest to w jakiś sposób dość popularne. Tak czy inaczej, no TSMC jest bez wątpienia gigantem rynku. Nie sądziłem, że aż takim w stosunku do tego, jakie miejsce zajmuje Intel i chyba, że to jest Global Foundry Market Revenue Share and Ranking. Nie. No ale widzicie, tutaj jak sumujemy te wszystkie procenty, to wychodzi nam lekko ponad 50%, więc pozostałe 50% gdzieś tam należy do innych firm. Warto zaznaczyć, że te 6,5%, które tutaj jest, to jest revenue, czyli podział rynku, który należy do Intela, jeżeli chodzi only includes Intel Foundry, czyli to, co Intel robi dla innych podmiotów. Czyli to nie jest Intel jako całość, bo Intel jako całość przez wiele, wiele lat był największym producentem, bo produkował chipy sam dla siebie. W związku z tym on tych, jeżeli chodzi o taki globalny udział w rynku, ma znacznie, znacznie większy. Tutaj chodzi o usługi dla firm trzecich. TSMC nie ma swoich własnych procesorów i opiera się tylko i wyłącznie o usługi dla firm trzecich. Podobnie z Samsungiem. Też dotyczy to tylko i wyłącznie Samsung Foundry, czyli produkcję dla innych. Natomiast Samsung sam dla siebie też bardzo dużo produktów robi i to już też tutaj nie jest wliczane. Dobra, teraz idziemy dalej do Intela właśnie, bo mamy wcześniej kryzys w branży chipów, bo brakuje pracowników, więc tym, którym będzie brakować, będą mogli zatrudnić byłych pracowników Intela, bo Intel zwalnia. 20% głów poleci w siedzibie głównej firmy, więc menedżerów i dyrektorów wysokiego szczebla. Tutaj no, Lip-Bu Tan ciągnie ostro kosą po głowach i zwalnia bardzo mocno. Moim zdaniem, ja wiem troszeczkę, jak działają takie duże korporacje. One przy jakichś takich mocnych zawirowaniach przechodzą taką troszeczkę, no nie wiem, czekaj, uciekło mi słowo, jak to powiedzieć. Taki remanent, bo gigantyczna korporacja, Intel jest większy niż, nieraz to powtarzam, Nvidia i AMD razem wzięte, tam jest masę pracowników i czasami takie korporacje rozrastają się O ludzi i działy, które w ogóle w sumie nie są do niczego potrzebne. W związku z tym trzeba wykosić nadmiar, tak, po prostu zwalniamy, hura, a potem sprawdźmy, kogo zwolniliśmy, kogo nie powinniśmy zwolnić i zatrudnijmy go z powrotem. Sprawdźmy, czy faktycznie taka ilość pracowników nam jest potrzebna, czy nie. Przeżyłem to rok temu w swojej wtedy ówczesnej firmie. Osoby, które zostały zwolnione na zwolnieniach grupowych, niektóre już 2, 3, 4 miesiące później z powrotem pracowały w firmie. No bo się okazało, że nie no, ten ziomek to się nam jednak przyda. Wydaje mi się, że podobnie jest z Intelem, żeby się nie pieprzyć w jakieś, wiecie, skoro to jest gigantyczna firma, to ciężko wyłapywać pojedynczych pracowników i ich zwalniać. Więc zarządzamy w takiej sytuacji zwolnienia grupowe, pozbywamy się bardzo dużej ilości ludzi, patrzymy, czy firma się nie rozpieprzyła po tym wszystkim. Jeżeli nie, to znaczy, że git, że ich nie potrzebowaliśmy i możemy mieć większe zyski o te 20% ludzi. Jeżeli kogoś zwolniliśmy, kogo potrzebowaliśmy, zatrudniamy go z powrotem. Jest to taka, powiedzmy, normalna procedura, kiedy firma przechodzi przez jakieś finansowe problemy. Wracamy na Tajwan. Do TSMC nie, ale też, bo TSMC no, jako główny dostawca chipów z Tajwanu, no i też inni jak ASE, o których wcześniej mówiłem, nie mogą obsługiwać 601 firm z Chin, w tym Huawei. Oczywiście Chiny się wściekły, no bo Tajwan to dla nich jest praktycznie ich terytorium i ono się stawia, zdaje jakieś na nich sankcje, na państwo matkę. W ogóle Tajwan to jest bardzo ciekawe państwo. Natomiast tak, Chiny się zdenerwowały i też pewnie wyciągną sankcje gospodarcze w kierunku Tajwanu. Całe szczęście, szczęście albo i nieszczęście, Chiny na tyle już są zaawansowane w swoich procesach produkcyjnych, głównie tutaj liderem jest SMIC, że no nie grozi to moim zdaniem trzecią wojną światową, bo ja do niedawna twierdziłem, że jeżeli jakaś trzecia wojna światowa ma wybuchnąć, to właśnie jak Chiny zaatakują Tajwan. Proszę ja was, kto będzie się bił? Jaka trzecia wojna światowa Izrael versus Iran? No przecież kto się ma tam bić o ten kawałek pustyni? Błagam was, trzecia wojna światowa to by była może kolejna Korea, kolejny Afganistan, gdzie byłaby to taka krypto wojna tych mocarstw, ale na tamtym terenie, żeby się to za szeroko nie rozlało, ale światowa? Pff, błagam was, nie ma szans. Jakby denerwują mnie te wszystkie filmiki w internecie, gdzie ktoś mówi, o, trzecia wojna światowa wybuchnie, już szybciej u nas wybuchnie, jak Rosja ruszy na państwa bałtyckie, niż gdzieś tam jak się będą nad pustynią tłukły dwa państwa mieszkające na pustyni. No nie ma na to po prostu absolutnie szans. Chyba że poleciałaby jakaś duża bomba, to wtedy szybciej, ale też nie sądzę, to wtedy by było o masakra i w to drugie państwo też by poleciała i zostałyby dwa duże kratery, a globalnie może byśmy gdzieś tam zadbali o większy pokój. Nie będą się na pewno państwa, globalne mocarstwa tłukły o tamten kawałek pustyni. Nie ma na to szans. Szybciej właśnie tłukliby się o Tajwan, jak Chiny by go zaatakowały. Dobra, przyspieszamy. Nie ma już niebieskiego, znaczy nie będzie niebieskiego ekranu śmierci. Zapomnijcie o Blue Screen of Death. Microsoft wprowadza zamiast tego Black Screen of Death. Nie będzie po prostu ten ekran na niebiesko, a szkoda. W sensie on już w jakiś sposób nie rodził aż tak negatywnych emocji, ale jedną wadę ma potężną, dajcie znać, czy wy też o tym myślicie. Moim zdaniem Blue Screen of Death był zawsze za krótki. Ja nigdy nie zdążyłem przeczytać, jaki błąd mi wyskoczył. I już mi się załadowywało i rebootował mi się system. Nie, nie lubiłem tego. Tak czy inaczej, no już od 2021 roku gdzieś oni się przymierzali do tego, żeby zrezygnować z tego, żeby ten ekran powiadamiający o wystąpieniu błędu był niebieski. No i w końcu gdzieś to wprowadzą. Kiedy? Prawdopodobnie w przyszłym roku. Jednocześnie wprowadzą narzędzie, które zyskało ogromną popularność na macOSie, Raycast. To jest taka, wiecie, troszeczkę zastępstwo dla paska wyszukiwania Windowsowego. Bardzo szybko, fajnie, sprawnie działająca aplikacja do wyszukiwania innych aplikacji, zdjęć, plików znajdujących się na danym urządzeniu. Na dodatek ma wspierać też takie wkłady firm trzecich, bo to jest taka aplikacja, która jest wyszukiwarką, ale jednocześnie można do niej inne pluginy instalować. Generalnie bardzo ciekawe rozwiązanie i ma trafić też na Windowsa. Nvidia z nowym rekordem jest najbardziej wartościową firmą na świecie, przebiła rekord ze stycznia i w tym momencie została wyceniona na koniec ostatniej sesji na 154 dolary za akcję, co daje jej wartość 377 bilionów dolarów. Na drugim miejscu Microsoft 366 bilionów i Apple 300 bilionów. No, Nvidia absolutny gigant. Ciekawe, czy spadnie, bo teraz wiecie, w lipcu znowu sankcje i tak dalej, to zaczną się jazdy. DLSS 4 i wszyscy jak myślą DLSS 4, to myślą RTX 5000. No nic bardziej mylnego, bo model Transformer, czyli ten poprawiony model działania DLSS-a, wychodzi z bety i tak naprawdę DLSS 4 działa na wszystkich generacjach RTX-ów od 2000 do 5000, tylko wspiera różne funkcje. W 5000 wspiera wszystkie możliwe funkcje, czyli Multiframe Generator, no, oczywiście Frame Generator, ale też DLAA, jakieś tam upscalingi, Ray Reconstruction i tak dalej, i tak dalej. Seria 4000 nie wspiera tylko Multiframe Generatora, a tak to poza tym wszystkie funkcje, a seria 3000 i 2000 nie wspiera w ogóle Frame Generatora, a poza tym to wszystkie funkcje, czyli DLAA, Ray Reconstruction i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz nowy tryb transformatora, fajnie, że jest obsługiwany na wszystkich RTX-ach, a nie tylko i wyłącznie na serii 5 czy 4000, więc teoretycznie DLSS jako upscaler powinien działać lepiej na każdej generacji kart RTX. Jeżeli jesteśmy przy RTX-ach, to 5050 oficjalnie i znamy polską cenę. Jak coś, to ja mam na ten temat dwa odcinki na moim kanale, więc nie będę się na jego temat rozwodził. 5050 będzie ultra słabą kartą za 1119 zł. Absolutnie jeszcze nie wyszła, wyjdzie gdzieś w połowie lipca. Tutaj chyba bodajże to mówi nam, to w laptopach wyszedł i ma mieć właśnie w wersji desktopowej będzie tak słaby, że będzie miał nawet gorszą pamięć RAM, bo będzie miał GDDR6, a w wersji laptopowej GDDR7. Co za tym idzie, no naprawdę ultra słaby będzie ten w wersji PC-owej, ma trafić na rynek w połowie lipca, więc no już za niedługo możemy się doczekać testów tej karty, zobaczymy, jak ona się będzie spisywać. A przy okazji RTX 5090 został podkręcony i to w dość oryginalny sposób, także jest mocniejszy od 4 razy droższego RTX-a Pro 6000, więc wiecie, możecie mieć kartę za 40 tysięcy, wydając tylko 10 tysięcy, nie wiem, skuście się. Ale tak czy inaczej, no sam mod jest dość ryzykowny, bo polega na podmianie rezystorów w okolicy sekcji zasilania na tutaj akurat został Astral od Asusa do tego użyty, także karta jest oszukiwana. Myśli, że dostaje mniej prądu niż faktycznie dostaje, jest to jednocześnie bez wpływania na oficjalne przetaktowanie TDP. No i dzięki temu pompujecie tą kartę większą ilością prądu. No i co za tym idzie, jesteście w stanie wykręcić lepsze wyniki. Aż 800 watów dostawała ta karta. No może to być taki już na granicy nawet dla samego gniazda 16-pinowego, bo ono to wiecie, że ma tylko i wyłącznie certyfikację na 600 watów, więc to był taki z gaśnicą. Na pewno robili tego moda z gaśnicą. Natomiast z gaśnicy nie będzie trzeba używać do złącza Asusa BTF 2,5. To jest to takie, wiecie, złącze, gdzie mamy karty graficzne bez kabla zasilającego, gdzie to złącze zasilające jest jakby na płycie głównej. Asus przetestował to złącze i to złącze było w stanie pociągnąć 1000 watów nawet na jednym takim przebiegu. 150 amperów cisnęło przez to złącze i rozgrzało się do całych 40 stopni. To jest absolutnie gigantycznie dobry wynik. Ja robiąc swoje testy jednej z wtyczek, to na zasilaczu Gigabajta wtyczka przy 550 watach rozgrzała mi się do 110 stopni. Tu 1000 watów i co? I tylko 40 stopni. Jednocześnie też przeprowadzono takie testy, że podłączono dwa zasilacze. Jeden zasilacz zasilał to złącze BTF 2,5 będące tym takim złączem, które ma służyć jako bezkablowe, a drugi zasilał kablem kartę graficzną, przez to leciało po 300 watów z każdego złącza. Da się? Da się. Pomimo tego już wcześniej było mówione, że być może takie rozwiązanie nie będzie możliwe do wykonania, żeby z dwóch różnych źródeł zasilać karty graficzne. Co za tym idzie, no TDP kart graficznych posiadających złącze BTF 2,5 będzie mogło wynosić, no wiecie, jedna wtyczka PCI Express 5.1 600 watów, no i z BTF-a 1000 watów, 1600 watów może cisnąć do takiej karty, niech się wlewa prądem z każdej strony, ładna, ładna elektrownia do tego będzie potrzebna, rachunki za prąd będą kosmiczne. No, kosmiczne to nie były wyniki Nvidia, jeżeli chodzi o poprawienie IPC w nowych kartach. To jest nic nowego, jak ktoś widzi te wykresy. To są wykresy wzrostu IPC z generacji na generację seria 4000 kontra seria 5000 od Nvidia i wyraźnie widać, że tych wzrostów praktycznie nie ma, ale to jakby nie jest odkrycie Ameryki. Patrząc na specyfikację kart graficznych serii 5000 kontra serii 4000, to mogliśmy zauważyć, że tak naprawdę wydajność kart, czy to 5090 względem 4090, czy 5080 względem 4080 rośnie głównie o ilość rdzeni CUDA. Nie o, wiecie, że mamy mniej rdzeni, lepszą wydajność, gdzieś to tam w tych niższych segmentach jest w jakiś taki sposób rozwiązywane, że tych rdzeni jest tyle samo albo trochę mniej, ale podbite taktowanie, ale generalnie było widać, że ten wzrost no, jest tylko i wyłącznie wygenerowany za pomocą wzrostu ilości rdzeni, a nie przepustowości pamięci, a niekoniecznie IPC. Za to AMD w swoich produktach już spore wzrosty. Porównując takie 9060 XT, to uzyskano nawet od 45 do 24% wzrostu, jeżeli chodzi o FPS-y. Znaczy nie FPS-y, tylko IPC, czyli jakby samą wydajność samego rdzenia, poprawienie samych pojedynczego rdzenia IPC, tego akceleratora GPU, więc no AMD poszło do przodu i to było też widać po ich kartach. Natomiast też tak nie do końca, bo oni jakby wyprodukowali chipy takiej wielkości, te obecnie swoje średniopółkowe, bo nie mają wysokopółkowych, że tak naprawdę to była kalka z również poprzedniej generacji, tylko z tych najwydajniejszych chipów, nie? Bo 7900 XTX to jest wydajność 9070 XT. Natomiast tutaj poprawili inne rzeczy, takie jak właśnie ray tracing, jak wprowadzenie FSR-a 4 i tak dalej, i tak dalej. Więc też względem poprzedniej generacji to nie wnieśli wzrostu wydajności per se. Dobra, i teraz AMD, tani Zen 4 serii 7000, 7400F wchodzi na rynek i Nie wiem, ile ten procesor będzie kosztował, jak teoretycznie nowszy 8400F da się wyrwać za 320 zł. To ten procesor za ile? Za 250 będzie? Nie mam pojęcia, natomiast no, wprowadzają taki procesor, ma być wyceniony na 1115 dolarów, czyli więcej niż obecnie chodzi 8400F, natomiast jego cena pewnie szybko zostanie urealniona, o ile w ogóle będzie dostępny w szerokiej sprzedaży, a nie tylko dla producentów OEM. Intel z kolei też mamy go tutaj, jeżeli chodzi o procesory w Nova Lake'u, ma szykować odpowiedź na AMD-kowe pamięci 3D Cache, ponieważ ma wprowadzić coś takiego, co się nazywa Last BLLC, Big Last Level Cache, czyli też zwiększona ilość pamięci cache na ostatnim poziomie, tak żeby no, mógł też nakeszowany być więcej ten procesor, bo jak widać po ostatnich latach i procesorach X3D, no to jeżeli chodzi o gaming, pamięci cache w dużej ilości są przez gry lubiane i tutaj Intel oprócz jakiegoś tam zwiększania ilości rdzeni w kolejnej generacji i tak dalej, zamierza zwiększyć pamięć cache, tak żeby pod tym względem też konkurować z AMD. My też wiemy, jakie AMD wleci do następnej generacji konsol. Ma być to UDNA, czyli już nie RDNA, tak jak do tej pory, a UDNA, następna generacja architektury GPU od AMD, ma rzekomo przynieść 20% wzrostu wydajności ogólnej i aż dwukrotny wzrost wydajności w kwestii ray tracingu i sztucznej inteligencji, no co jest całkiem teraz normalne, że na to AI, przetwarzanie, upscalowanie i generowanie dodatkowych klatek, czy to jeżeli chodzi o karty graficzne do desktopów, laptopów, wszelkiego innego rodzaju inne zastosowania, to nawet w konsolach będzie na to kładziony główny nacisk w nadchodzących latach. Nacisk też powinien Switch, czy też bardziej Nvidia, nie, nie Nvidia, przepraszam, Nintendo, to na N, to na N to się myli, położyć na ekran, ponieważ gracze niezadowoleni są z tego LCD-ka. Jest ciemny, tam HDR to jest tylko i wyłącznie na papierze i w sumie się trochę nie dziwię, jak ktoś miał Switcha OLED i przechodzi na nowego, który jest na zwykłym LCD-ku, to pewnie nie jest za bardzo zadowolony. Dajcie znać, czy ktoś z Was ma i ma takie porównanie bezpośrednie. CD Projekt jednocześnie korzysta z Unreal Engine 5 przy produkcji Wiedźmina 4, ale też go poprawia. No jest chyba jedną z największych firm i największe projekty realizuje na Unreal Engine 5. Bierze czynny udział w jego poprawianiu, no bo Unreal Engine 5 pomimo takich, że tak powiem, fajerwerkowych wizualnie prezentacji, no to sam w sobie nie jest zbyt łatwym silnikiem do gier. Pamiętam na Discordzie Intela mieliśmy kiedyś z jednymi z twórców gier taki wywiad i oni mówili, że generalnie Unreal Engine 5 to jest jednak masę męczarni i duże studia takie jak CD Projekt, które mają bezpośredni kontakt do Epica i też takie wsparcie i sami biorą udział w rozwoju tego silnika, no to im to idzie lepiej. Małe studia muszą się troszeczkę naszarpać z Unreal Engine'em 5.
i z jego licznymi błędami. No tutaj widać, że CD Projekt bierze czynny udział w tworzeniu też tego silnika, tak żeby on lepiej działał. A PlayStation 5 może zaraz przestać działać. Twoje, tak, twoje, byczku. Jeżeli stoi u ciebie pionowo, no to może ciekły metal się w końcu rozpuścić, spłynąć i przez to procesor się przegrzeje. No niestety jest to znana już od dawna wada, jeżeli chodzi o Playaka, no ale coraz częściej naświetlana, bo wiadomo, im dłużej ta generacja będzie na rynku, tym więcej takich problemów może wyniknąć, ale PlayStation ma też inne problemy, a mianowicie w Holandii zostali pozwani za narzucanie cen gier i zawyżanie cen gier. Przez to, że są monopolistą w PlayStation PS Store, można kupować tylko od nich, to sami zawyżają ceny, że są one w Holandii wysokie. No, Holendrzy chyba nie widzieli polskich cen, a jak widzieli, to też przy okazji mogą przyjść i pomóc nam uratować polskie ceny, bo polskie ceny często są jednymi z najwyższych na świecie. Polskie prawo jest też takie głupie, że ciężko zawrzeć jakiś taki konkretny pozew zbiorowy w Polsce, który by zadziałał, więc albo zadziała państwo jakiś UOKiK, albo ciężko jest tak nawet się zrzeszyć i domagać swoich praw w jakichś tam prywatnych instytucjach, znaczy w państwowych instytucjach, bo sądy to są państwowe instytucje, ale z takiej prywatnej ręki wielu różnych pozywaczy. No tutaj najczęściej niestety trzeba angażować w to aparat państwowy, który do najsprawniejszych nie należy. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj, miłego dnia, wieczoru, nocy Wam życzę, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się w kolejnym podsumowaniu tygodnia już za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!